Witamy na irosliny.pl. Dziś przedstawiamy Państwu piękną strelicję, zwaną także rośliną rajskiego ptaka. Dzięki imponującym liściom i tropikalnemu wyglądowi roślina ta wnosi odrobinę natury do Twojego domu. Odkryjmy razem, jak najlepiej dbać o tę roślinę, aby zawsze była w doskonałej formie. Strelicja przyciąga wzrok dużymi, łyżeczkowatymi liśćmi, które czasami mogą dorastać do metra długości. Dzięki temu będzie przyciągać wzrok w każdym pomieszczeniu. Czy wiesz, że w swoim naturalnym środowisku hoduje nawet kwiaty przypominające rajskiego ptaka? Strelicja uwielbia światło słoneczne, dlatego umieść go w jasnym miejscu, najlepiej w bezpośrednim świetle słonecznym lub blisko okna. Im więcej światła, tym lepiej rośnie. W ciemnym kącie będzie rosła wolniej, więc postaw ją w świetle reflektorów. Woda jest ważna dla strelicji, ale uważaj, aby nie podawać jej za dużo. Wiosną i latem lubi wilgotną glebę, dlatego podlewaj ją mniej więcej raz w tygodniu. Zimą potrzebuje mniej wody, więc można podlewać rzadziej. Upewnij się, że woda może dobrze odpłynąć, ponieważ roślina nie lubi mokrych stóp. Aby strelicja była zdrowa i silna, możesz co miesiąc podawać jej trochę pokarmu roślinnego, szczególnie wiosną i latem. To daje jej to dodatkowe coś, co pozwala jej dobrze rosnąć i wyglądać pięknie. Przy odpowiedniej pielęgnacji strelicja może znacznie urosnąć, dlatego przesadzaj ją co 2 do 3 lat w nieco większej doniczce. W ten sposób zapewnisz korzeniom wystarczająco dużo miejsca, a roślina pozostanie zdrowa i szczęśliwa. Dodatkowa wskazówka. Strelicja pochodzi z obszarów tropikalnych i lubi wyższą wilgotność. Od czasu do czasu spryskaj liście, aby zachować świeżość i usunąć kurz. W ten sposób sprawisz, że będzie jeszcze szczęśliwsza. Strelicja jest idealna dla tych, którzy lubią tropikalny i stylowy wygląd w swoim domu. Przy odrobinie troski i miłości nagrodzi cię swoimi pięknymi, dużymi liśćmi. Czy chciałbyś sprowadzić takiego rajskiego ptaka do swojego domu? W takim razie odwiedź irosliny.pl i dowiedz się więcej.